Dzień dobry, witam przed Państwem Arka Wolaka. Przed chwilą Arek powiedział, że zawsze po przegranych meczach on musi stawać do wywiadu. Co było nie tak? Poza warunkami, bo które wszyscy mieliśmy takie same, wy na boisku, jak komentujący Darek u góry. Co poszło nie tak, że nie odebraliśmy punktów, ale zostawiliśmy nadzieję Siewierzowi.
Myślę, że po prostu popełniliśmy więcej błędów. No, to właśnie te warunki warunkują tak, że w takich spotkaniach kto popełni więcej błędów, ten przegrywa. Oni starali się grać prostą piłkę, oddawali nam w zasadzie tą piłkę, więc jedyne, na co mogli liczyć, to były nasze błędy. No i popełniliśmy dwa w pierwszej połowie, oni je wykorzystali. Potem się dość nisko bronili, ale zrobili to na tyle dobrze, że nam się nie udało strzelić tych dwóch bramek. No i co, no schodzimy przegrani.
No do tego żegnamy się z Paderewskiego 4 bez punktów. Wracamy tu dopiero w następnym sezonie. Przed nami następny mecz w Przyszowicach. Plan był 6 punktów w dwóch ostatnich meczach. Zostały 3, a w Przyszowicach?
No chyba już teraz nie ma innej możliwości niż wygrać.
Dobra, nie przytrzymuję Cię dłużej. Dużo zdrowia życzę, bo dzisiaj naprawdę zdrowie było warunkiem głównym, żeby zejść z boiska zdrowym i całym, bo Siewierz grał ostrą piłkę. Nie?
Zgadza się.
Miłego dnia Ci życzę i miłego weekendu. Do zobaczenia. Dariusz Szymański, odchodzący Arkadiusz Wolak. Żegnamy się i zobaczymy się dopiero z tego miejsca w przyszłym sezonie, czyli w sezonie 2022 na 23. Miejmy nadzieję, że zobaczymy się nie tylko w lepszych humorach, ale też w lepszych sytuacjach, czy sytuacji geopolitycznej. Wojna już się skończy, inflacja będzie spadała. Miłego weekendu życzę Państwu jeszcze raz. Adam Adamek i Dariusz Szymański. Do zobaczenia za tydzień z Przyszowic.